Jakby no, nie, nie, nie mamy takich sytuacji jak dzisiaj, że poziom wód w jeziorach i w rzekach nam drastycznie opada. Oczywiście kopalnia funkcjonująca na tym terenie też swoje szkody czyni. No i trzeba powiedzieć wprost, że po to wpisaliśmy Konin do platformy powęglowej, żeby cały region pozostał producentem mocy, ale już na podstawie czystej energii. I całym sercem jestem za tym. Będziemy w tym kierunku działać, żeby całe byłe województwo konińskie przeszło pozytywny proces transformacji energetycznej.
Ale to jest tak program zakrojony na dłuższą skalę, na więcej czasu. Ja bym chciał wiedzieć, co w najbliższym czasie pani jako poseł zamierza zrobić, żeby powstrzymać to, co się dzieje.
Czy tak naprawdę rozumiem, że pyta pan, czy popieram nową odkrywkę w Ościsłowie?
Oczywiście.
Oczywiście, że dla terenów Pojezierza Gnieźnieńskiego jest ona szkodliwa. Moim zdaniem tej odkrywki nie będzie. Jakby regionalna dyrekcja i generalna dyrekcja już się w tej sprawie wypowiadały i ta decyzja negatywna w mojej ocenie zostanie utrzymana w mocy. Poza tym jakby tu też, jeżeli by doszło do wydania pozytywnej decyzji, to myślę, że włączą się też, a przynajmniej środowiska ekologów do tego też doprowadzą, że włączą się władze Unii Europejskiej i Komisja Europejska będzie badać, czy jest to zgodne z polityką środowiskową europejską. I, i, i jakby